Cześć, nazywam się Kasia, mam 4 papużki faliste, Tupti, Romcia, Pinki i Kiczora. I chciałabym Wam pokazać, jak wygląda życie papuziarza od kuchni. Myślę, że każdy, kto decyduje się na wprowadzenie papug do swojego domu, kto o tym myśli, powinien mieć świadomość, że większość papug zmienia dom, zmienia właścicieli, opiekunów po kilka razy w ciągu swojego życia. Przykładowo dla 3 z naszych 4 papug jesteśmy już drugim domem, chociaż żadna z nich nie ma nawet 2 lat i chyba żadna nie miała nawet roku, kiedy do nas trafiła. I teraz warto sobie postawić pytanie, czy te papugi były mniej śmieszne, mniej słodkie, bardziej hałaśliwe od innych papug, które znalazły stały dom, czy też to, że musiały zmienić właściciela, wynika zupełnie z czego innego. Dlatego moim zdaniem najważniejszym pytaniem, jakie powinien sobie zadać przyszły właściciel papugi, przyszły jej opiekun, jest to, jakie są jego oczekiwania wobec niej i na czym są te oczekiwania umocowane. Czy to nie jest tylko oparte na wizycie w papugarni czy w sklepie zoologicznym, na jakichś śmiesznych memach czy filmikach w internecie. Większość osób spodziewa się, że papuga będzie siedzieć grzecznie w klatce, że będzie przylatywać na ramię, na rękę, że będzie rozdawać buziaczki, że będzie się dawać myziać, że będzie uczyć się mówić, ewentualnie będzie śpiewać, ale najlepiej wtedy, kiedy akurat my mamy ochotę jej posłuchać. Sporo osób kupuje papugę z myślą, że będzie mieć takiego skrzydlatego, mniej wymagającego psa, dającego się zamknąć w klatce. No i potem doznaje rozczarowania. Takim przykładem rozbieżności między oczekiwaniami a rzeczywistością jest zakup papugi ręcznie karmionej. Ręczne karmienie, czyli odebranie papugi rodzicom, małego pisklęcia, i karmienie poprzez strzykawkę jest promowane jako sposób na oswojenie ptaka, jako budowanie więzi między człowiekiem a papugą, ale tak naprawdę prowadzi do skrzywienia jej psychiki. Bardzo często powoduje problemy z wątrobą, z nerkami, sprzyja osłabieniu układu odpornościowego, a także problemom behawioralnym. Jest to po prostu duży biznes i tylko to ma na celu większy zarobek na papudze, a nie jej dobrostan. I osoba, która kupi taką papugę, może się zetknąć właśnie z takim problemem, jaki my mamy z Tupti, to znaczy z bardzo mocnym dziobaniem.
Szczęśliwie to jest mała papuszka. I tutaj warto zaznaczyć, że jej pierwszy właściciel właśnie zakupił ją jako papugę ręcznie karmioną, a sprzedawał, jakby nawet już nie czując potrzeby zaznaczenia tego w ogłoszeniu, gdzieś tam wspomniał tylko w rozmowie, i sprzedawał ją jako papugę nieoswojoną, czyli tutaj po prostu porażka na całej linii. Ale pierwszym problemem, z którym styka się świeżo upieczony opiekun papugi, jest nie agresja, tylko lęk. Bowiem nagle okazuje się, że za tymi wszystkimi oswojonymi papugami kryją się całe godziny pracy nad ptakiem i że tak naprawdę papuga na start to jest papuga przerażona, która na nasz widok zastyga w bezruchu, która być może tłucze się w panice po klatce, która w każdym razie nie ma ochoty wchodzić w żadne interakcje i naprawdę bardzo wiele czasu i wysiłku wymaga zbudowanie zaufania choćby na tyle, żeby papuga po prostu przy nas swobodnie się pożywiała, żeby nie przerywała wszystkiego, co robi, żeby nas czujnie obserwować. I tutaj takim przykładem może być Pinki, która zawsze, jeśli decydowała się coś wziąć z ręki, musiała mieć wokół siebie inne papugi, które jakby przetarły ścieżkę, sprawdziły, że nie ma niebezpieczeństwa i dopiero wtedy ona była w stanie cokolwiek przyjąć od człowieka. I minęły 4 miesiące, zanim zdecydowała się po raz pierwszy podejść do ręki w momencie, w którym nie było w jej otoczeniu innych ptaków. Także to pokazuje, jak długo trwa budowanie tego zaufania. Kolejnym takim problemem wynikającym z życia z papugami jest nuda. No bo nie oszukujmy się, nawet jeśli ta dzika papuga po jakimś czasie się oswoi, nawet jeśli wchodzi na głowę, nawet jeśli je z ręki, nawet jeśli zacznie gadać, no to nie jest ciekawa. Bo ile można się jarać tym, że papuga siedzi nam na głowie? Albo ile można trzymać miskę, zanim nam zdrętwieje ręka. Także większość osób, które nie ma jakiegoś pomysłu na życie z papugami, wkrótce jest po prostu znudzona ich jakąś taką pozorną apatią, tym, że siedzą na drążku, że ewentualnie kiwają się na huśtawce, że właściwie nie chcą się bawić zabawkami. No i oczywiście najłatwiej tutaj obwinić papugę, jest nudna i tyle. Natomiast mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że papuga da nam tyle, ile my w nią włożymy.
Większość osób wychodzi ze sklepu zoologicznego ze źle umeblowaną, za małą klatką. Nie wprowadza w pomieszczeniu, w którym papuga ma przebywać, jakichś innych zmian poza postawieniem klatki, czasem wręcz o zgrozo na podłodze. I dziwi się, że papuga daje im jedynie hałas, brud, zniszczenia. A to trochę tak, jakby właściciel psa wyprowadzanego 2 razy dziennie po 5 minut dziwił się, że ten pies gryzie i niszczy wszystko w domu. Oczywiście pewnych szkód z papugami nie unikniemy, natomiast możemy je zminimalizować poprzez dbanie o zapewnienie im dobrej kondycji psychicznej. To znaczy poprzez zapewnianie różnych rzeczy, które one mogą obgryzać, obdziubywać, różnych naturalnych zabawek. I tutaj zauważmy, że głupia gałązka będzie ciekawszą rozrywką niż jakaś plastikowa piłeczka czy coś w tym rodzaju. To też życie z papugami będzie ciekawe pod warunkiem, że my się o to postaramy, że zapewnimy im jakieś atrakcje. I tutaj też jeszcze takie jedno zastrzeżenie, że po prostu nie każdy lubi ptaki, nie każdego to interesuje i naturalne jakieś takie półnaturalne właściwie zachowania ptaków, które możemy obserwować w domu, no nie będą ciekawe dla kogoś, kto na przykład nigdy nie zatrzymał się przy trawniku i nie obserwował chodzących po nim kawek i wyszukujących pożywienia, kto nigdy w lesie nie przystanął, żeby posłuchać jakiegoś ptaka, kto nie patrzył w niebo, żeby zobaczyć, jak latają jaskółki. No po prostu to jest kwestia różnych zainteresowań i niczego się z tym nie da zrobić. I tutaj jeszcze jedno zastrzeżenie, ponieważ ja pokazuję życie z papugami od tej naszej ludzkiej strony, natomiast przede wszystkim jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby im zapewnić dobrostan, żeby to one się z nami nie męczyły, bo one po prostu nie mają wyboru. I tutaj takim absolutnie najważniejszym czynnikiem jest zapewnienie papudze towarzysza gatunkowego. My jako ludzie po prostu nie zaspokoimy wszystkich jej potrzeb. Zamiast tutaj posługiwać się różnymi argumentami, po prostu przytoczę dwa przykłady z życia Tupti, która była papugą ręcznie karmioną, która dużo czasu, pół życia <laughs> swojego krótkiego, pół roku spędziła sama. Natomiast gdy zobaczyła Kiczora i zrozumiała, że to ma być papuszka dla niej, nazwijmy to tak, po prostu oszalała i spędziła pierwszą noc, kiedy on był u nas w domu, siedząc na najniższej gałęzi, żeby po prostu być jak najbliżej klatki, w której myśmy go przynieśli.
I jest to wielki dowód miłości ze strony papugi, ponieważ one starają się na wieczór jak najwyżej usiąść, jak najdalej od potencjalnego zagrożenia, które może przyjść z ziemi. Drugim takim przykładem jest relacja Tupti z Pinki. Jest to taka chłodna dosyć relacja, bo to są dwie samiczki, więc one siłą rzeczy bardziej ze sobą konkurują. Owszem, naśladują się w różnych rzeczach, ale bardziej tak przeganiają od zasobów, trochę dziobią, czasem fukają na siebie. Natomiast w sytuacjach, gdy chłopaki zajmują się sobą nawzajem, Tupti dąży do tego, żeby być jak najbliżej Pinki, mimo że wie, że zostanie ofukana, że może zostanie dziobnięta, zarobi po łbie, to jednak to jest ta potrzeba bycia z drugą papugą jest dla niej silniejsza i ona stara się jak najbliżej Pinki znaleźć.